Nagłośnienie tej sali, proszę Państwa, nie jest rewelacyjne. To jest sala, hala sportowa, nie widowiskowa, więc będziemy próbować jak lepiej, tak? Czy tak? Przez mikrofon. Proszę bardzo. To jeszcze nie będzie to właściwe zabrania głosu, ale to, co wypada uczynić na początku, a więc tak jak po kolei przewiduje scenariusz i dobre wychowanie, powitać serdecznie wszystkich gości. Witam bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy zechcieli i przyjęli nasze zaproszenie, aby tę uroczystość piętnastolecia uczcić razem z mieszkańcami naszego miasta. Witam gości, którzy objęli honorowy patronat nad tą uroczystością w osobie pana marszałka województwa zachodniopomorskiego, pana Władysława Husejko. Patronat objął również nad naszą uroczystością wojewoda zachodniopomorski Marcin Zydorowicz, który jeszcze nie dojechał, a wiecie Państwo, że wczoraj było bardzo ważne wydarzenie, nieopodal, więc trasa długa do pokonania. Dziękuję również, witam serdecznie komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, pana Leśnik, generała Leśnikowicza i bliskiego serca, więc to jest podwójny patronat honorowy, bliskiego sercu nam, Borniakom, pana generała Marka Kowalskiego. Bardzo serdecznie witam naszych parlamentarzystów, a właściwie w tej chwili parlamentarzystkę, bo parlamentarzysta jest w drodze. Myślę, że za dziesięć minut powitamy pana senatora Piotra Zientarskiego, ale szczególnie serdecznie, ciepło, gorąco witam panią senator Grażynę Annę Sztark, która jako, która jeszcze jako wojewoda koszaliński spędziła z nami pięciolecie Bornego Sulinowa. Witam serdecznie również przedstawiciela pana posła Mariana Golińskiego, który ze względu na bardzo Ważne głosowanie w Sejmie, do nas nie dojechał. Również nie dojechał do nas pan poseł Sebastian Karpiniuk. Mam nadzieję, że będzie wieczorem. Cieszymy się bardzo, że jest z nami i nie wiem teraz, jak powiedzieć, czy były burmistrz, czy prezes. Jest z nami człowiek, którego znamy doskonale, prezes zarządu, proszę Państwa, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie, były burmistrz Bornego Sulinowa, w zasadzie pierwszy burmistrz Bornego Sulinowa, pan Jacek Chrzanowski. Witamy serdecznie. Jest z nami również dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku, pan Andrzej Mądrzejewski. Jest z nami zawodnik morski, komendant wojewódzki Straży Pożarnej, pan Henryk Cegiełka. Są z nami Stanisław Dycha, prezes zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku S P, z którym współpracujemy. Jest z nami komendant powiatowy Policji Józef Hatała, jest Zenon Szulakowski, komendant powiatowy Straży Pożarnej. Dojedzie do nas wieczorem minister, sekretarz generalny Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa, pan minister Andrzej Przewoźnik. Witam serdecznie burmistrzów, wójtów gmin powiatu szczecineckiego. Witam serdecznie duszpasterzy naszej borneńskiej parafii, przewodniczącą Rady Powiatu Szczecineckiego panią Dorotę Chrzanowską, jej zastępcę pana Krzysztofa Zająca. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Bornym Sulinowie pana Grzegorza Natkańskiego. Witam szczególnie gorąco radnych obecnej i poprzedniej kadencji. Witam przewodniczącego dwukrotnych kadencji Rady Miejskiej pana Pawła Kasperka, pana Ryszarda Szatkowskiego, nadleśniczego Nadleśnictwa, pana Jacka Jagowskiego, naczelnika Ośrodka Szkoleniowego.
Pana Edwarda Pruskiego, który również ten ośrodek miał honor tworzyć. Witam całą brać strażacką jednostki O S P, które są moimi szturmowymi jednostkami. Witam Was, chłopaki, serdecznie. Pozwólcie Państwo, że w tej chwili dopiero w sposób szczególny, z wyrazami ogromnego szacunku wymienię nieobecnych i powitam, i oczekuję również tego od Państwa, powitam obecnych na sali honorowych obywateli miasta Borne Sulinowo. Honorowi obywatele, dziękuję Państwu w imieniu również moich poprzedników za lata współpracy, za każdą formę wsparcia i pomocy, za każdy Wasz pomysł. Witam bardzo gorąco Panią Teresę Knopik, występującą, występującą tutaj w potrójnej roli, proszę Państwa. Pierwsza wójt nowej jak gdyby gminy, radna i do tego jeszcze honorowy obywatel miasta Borne Sulinowo. To, że teraz z radością możemy spojrzeć na minione czasy, zawdzięczamy na pewno tej wielkiej determinacji na sukces tej grupy kobiety. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku pani Teresa, pani wójt, to miasto przejmowała i zasiedlała. Witam również bardzo serdecznie przyjaciela wielkiego, oczywiście wielkiego przyjaciela małego Bornego Sulinowa, pana generała Ryszarda Korzeniewskiego. Tych panów z zampasami mamy w pierwszym rzędzie sporo. Pan generał był kiedyś komendantem głównym Straży Pożarnej. W tej chwili komendantem głównym Straży Pożarnej jest pan generał Leśniakiewicz, wymieniony na początku. Witam pan komendant, pan generał, przepraszam, Ryszard Korzeniewski, będąc jeszcze komendantem Państwowej Straży Pożarnej w Koszalinie, bo tam zaczynał, zresztą Koszalin ma rękę do generałów.
Był inicjatorem powstania ośrodka szkolenia Państwowej Straży Pożarnej wraz z poligonem pożarniczym właśnie w Bornem Sulinowie. Witam serdecznie, nie wiem, czy doszedł, doszedł chyba, pana Zenona Matkowskiego, honorowego obywatela. Nie ma w tej chwili pana Zenona, ale myślę, tak jak mówiłam, nieobecnych również powitam, będzie na pewno. Był jednym z pierwszych inwestorów w Bornem Sulinowie, który musiał uwierzyć w to, że Borne prędzej czy później skazane jest na sukces, bo zaangażował ogromne środki finansowe i stworzył w Bornem Sulinowie największy zakład produkcyjny, dając tym samym miastu na samym starcie szansę na rozwój, zatrudniając oczywiście mieszkańców Bornego.